Dobra, no to idziemy w końcu na przerwę.
O nie, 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 nie. Dzwonek jest dla nauczyciela, a nie dla ucznia.
No to se go weź, ja pierdzielę. Cześć misiaczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja oczywiście jestem Audiolog, czyli pogromca szkoły, albo pogromca szkoły, tak, pogromca szkoły. I dzisiaj, moi drodzy, zdementuję i obalę największy mit, jaki w ogóle w szkole chyba jest od zarania dziejów, czyli czy dzwonek faktycznie jest dla nauczyciela? <laughs> No to lecimy z odcinkiem, kochani, bang! Słuchajcie, misiaczki, wy moje kochane. Sam, moi drodzy, jak chodziłem do szkoły, oczywiście słyszałem ten tekst.
Dzwonek jest dla nauczyciela. Poczekajcie chwilę, poczekajcie
chwilę i najczęściej ta chwila jeszcze, kurczę, trwała przez 10 minut. Dlatego, moi drodzy, zacząłem grzebać. Ale spokojnie. Zacząłem grzebać w internecie, jak to w ogóle jest. Czy faktycznie prawo pozwala na to, żeby uczniowie zostawali dłużej w sali i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I moi drodzy, jak zawsze znalazłem dla was kilka bardzo fajnych cytatów odnośnie prawa i odnośnie różnych tych rzeczy związanych z tym. Uwaga! Czytamy pierwszy. Choć rozżalenie pedagoga można zrozumieć, to jak się okazuje błędne jest popularne przekonanie, że dzwonek na przerwę jest dla nauczyciela, a nie dla ucznia. Karta nauczyciela nie zawiera przepisów, które gwarantowałyby pedagogom wolną przerwę i czas na spędzenie czasu w pokoju nauczycielskim. Czyli jednym słowem, jak dzwoni dzwonek, no to to nie jest tak, że nagle oni sobie wylecą na przerwę i <laughs> no nie, no bo drugi cytat, moi drodzy, powie, jak to wygląda w kwestii prawa oświatowego, którym bardzo często hejterzy się zasłaniają i mówi
przepisy i prawo ucznia to nic, ważne jest prawo oświatowe oraz jak to się nazywało, no. To, co mi mama mówiła i nauczycielki w szkole. Ministerstwo Edukacji i coś tam jeszcze.
<laughs> Dobra, kochani, czytamy drugi raz. W sieci pojawiło się pytanie na www.prawooświatowe.pl. To nie jest reklama, tylko, kochani, to po prostu jest fajna skarbnica wiedzy. Pytanie. Nauczyciel ze względu na złą dyscyplinę w klasie przedłuża lekcję o kilka minut, w związku z tym dzieci tracą przerwę. Rodzice złożyli skargę, że przedłużanie lekcji jest niezgodne z prawem. Czy takie postępowanie nauczyciela jest wbrew przepisom? Odpowiedź. Tak, nauczyciel, który przedłużając lekcję skraca czas przeznaczony na przerwę w zajęciach, nie respektuje przepisów zawartych w ustawie o systemie oświaty, ustawie Karta Nauczyciela, rozporządzeniu dotyczącym bezpieczeństwa i higieny pracy w szkole oraz w rozporządzeniu w sprawie ramowych statutów. Czyli Dzwonek i może jest dla nauczyciela, ale to przerwa, kochani, jest dla ucznia. Tylko że no w sumie nie do końca jest dzwonek dla nauczyciela. Dzwonek tak naprawdę w szkole, moi drodzy, jest informacją dla nauczyciela, że już czas zakończyć lekcję. Jednak bardzo dobrze no, uczniowie znamy tą sytuację, kiedy dzwonek zadzwoni,
Siedzimy, piszemy, piszemy jeszcze, piszemy.
no i słyszymy drugi dzwonek.
Możecie iść.
Masakra, kochani. Nauczyciel w przerwie, teoretycznie rzecz biorąc, ma różnego rodzaju wyznaczone dyżury, ewentualnie, nie wiem, nadzory, czy w czasach tych głupich, które teraz są, czyszczenie sali, tak? Dezynfekcje i inne pierdoły. Jednak jest jedna bardzo ważna zależność, że nauczyciele, kochani, dzielą się na dwa typy. I jeden typ nauczyciela, i tego zapewne sami, no w sumie albo nie, sami, moi drodzy, powiecie, którego nauczyciela bardziej respektujecie. Nauczyciel sobie tam prowadzi lekcję, nie wiem, powiedzmy, to jest silnik, tutaj są tłoki, tutaj są zawory. Trrr, o, dzwonek, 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 dobrze. No to już tylko dokończę jedno słówko i już kończymy. No i te zawory idą góra, dół, góra, dół, powodując spalanie. Ale to już, kochani, opowiem Wam na kolejnej lekcji. Spakujcie się, do widzenia, życzę Wam miłego dnia. Czy wolicie takiego nauczyciela?
No, to to jest silnik. I tu są cylindry. I tu są tłoki też są. Trrr, o, dzwonek. No. Gdzie się pakujesz, Jasiu? Siedzieć, nie skończyłem lekcji. I ten silnik tam robi.
I pierdzieli przez kolejne 5 minut, a wszystkim w brzuchu robi się bur, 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 bur. Bur, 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 bur.
Bur, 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 bur.
Co nie? <laughs> No oczywiście, że tak. Dlatego, moi drodzy, okej, sam pamiętam za czasów szkolnych, gdy nauczyciele albo respektowali, albo nie respektowali tego w ogóle całego dzwonka i przerwy dla oczywiście ucznia, które wam po prostu przysługuje, ale też, moi drodzy, musimy mieć taką świadomość, że bardzo często nauczyciele wymigują się tym, że
No, przez 10 minut próbowałam was uciszyć. No to teraz posiedzicie 10 minut dłużej.
gdzie tu jest sens? Nauczyciel nie mógł ich uciszyć. Dzieciaków. Gdyby na samym początku dzieciaki usłyszały, jeżeli się nie uspokoicie, to posiedzicie przez całą przerwę, momentalnie byłoby cicho, nie? <laughs> No oczywiście, że tak. Dlatego no, tutaj jest bardziej kara przez własne inkompetencje uczniów. Dlaczego uczniowie mają cierpieć za to, że ja nie potrafiłam was uciszyć przez 10 minut? Nie? Teraz wszyscy nauczyciele się zbiegną.
Ty podburzasz młodych, my mamy super kompetencje.
No. Dlatego, drogi misiaczki, drodzy uczniowie, pamiętajcie, musimy do tego podejść troszeczkę z takim dystansem, że jeżeli faktycznie dzwonek zadzwoni, no <laughs> to nie bądźmy, moi drodzy, jak diabeł tasmański, po prostu nie pakujmy plecaka i nie znikajmy z sali, no bo to po prostu, no, skończy się zawsze źle. Chociaż czasami nauczyciele robią tak, nie, że jak już klasa wychodzi,
Nagle, a zapomniałam, jutro kartkówka.
O, nauczyciele, my to też bardzo dobrze znamy i wiem, że wy, uczniowie, to też bardzo dobrze znacie. Ale właśnie, jeszcze, moi drodzy, wracając do poprzedniej kwestii. No, nauczyciele, uczniowie, weźmy też, przygotujmy troszeczkę taki mały zapas i dajmy już faktycznie nauczycielom skończyć to ostatnie zdanie i powiedzieć tam, nie wiem, że okej, to już ten, to się to robi, kończymy, pakujcie się i tak dalej. No ale niestety, kochani, żyjemy w takim systemie edukacji, w którym nasze prawa nie są respektowane i mamy tylko obowiązki, więc moi drodzy, naszym obowiązkiem jest nawet i po emisji tego filmu całego, nie będzie to, że nagle będziemy mieli prawo wyjścia na przerwę, tylko naszym zasranym obowiązkiem będzie siedzenie i po prostu słuchanie dalej. Bur, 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 bur. Dlatego czy dzwonek jest dla nauczyciela? Tak samo, kochani, jak z całym prawem w ogóle szkolnym. Praktycznie tak. Jednak teoretycznie współczuję wam, miśki. Też to przechodziłem i nigdy bym nie cofnął się do tamtych czasów. Ale pamiętajcie, misiaczki wy moje. Jakoś to będzie. O! Czas na mnie. No to trzymajcie się, misiaczki. Do usłyszenia, pamiętajcie, bądźcie grzeczne, bo Mikołaj do was nie przyjdzie. <laughs> Cześć! Bang! Dzwonek jest dla nauczyciela, to se go weź. A jak nie, to będę stąd uciekał jak zwierz, jak gepard, czy kuna, czy lampart, czy łoś. Dlaczego łoś? Nie wiem, bo mi tak powiedział ktoś. <laughs> Yo!